Integracje dla OpenCart jest to nowy produkt naszej firmy. Pozwala udostępniać ofertę produktową swojego sklepu dla innych porównywarek, dla systemów porównawczych, jednym słowem. Znany jest ten komponent z Joomla, który, którego też napisaliśmy. W tej chwili jest dla platformy OpenCart. OK, wchodzimy w rozszerzenia, publikacja, publikacja naszych produktów. Mamy tutaj Google i naszą integrację z porównywarkami. Klikamy zmień i mamy pełną listę wszystkich systemów porównawczych, czyli w tej chwili jest ich trzydzieści pięć. Możemy oczywiście włączyć lub wyłączyć. Mamy informację o licencji, informację, jak integrować, kontakt oraz, oraz listę zmian. Jak to działa? Bardzo prosto. Wystarczy wybrać dowolny link do integracji. Po skopiowaniu wklejamy do nowej zakładki. OK. I widzimy, widzimy, że wygenerował się kod. Oczywiście chcielibyśmy go zobaczyć w całości, czyli wchodzimy w źródło strony i widzimy kod X M L-owy z naszą ofertą. Nic trudnego. Oczywiście dla niektórych porównywarek wymagane jest dodanie, przypisanie ich kategorii. Przypisanie kategorii jest bezpośredni link i mamy tutaj, mamy tutaj pola, w które wypełniamy naszymi kategoriami zgodnie z tym, co dany system czy dany, dany portal potrzebuje. Czyli na przykład mamy, sprzedajemy aparaty, sprawdzamy w świstaku, jest to kategoria foto i na przykład cyfrowe. I tak zapisane, tak zapisaną kategorię możemy sprawdzić, czyli szukamy świstaka, świstak, pobieramy link, ponownie go wklejamy i sprawdzamy źródło. Ok, jedna mała uwaga. Zapomniałem dodać, że możemy operować na kilku językach. W moim przykładzie jedynka jest to język angielski, a zmianę wprowadziłem w języku polskim, więc wprowadzam dwójkę. I jeszcze raz sprawdzam źródło strony. I proszę, przeszukujemy. Przeszukujemy, szukamy naszej kategorii i proszę, mamy fotograf, foto i aparaty cyfrowe. Tak zostanie, tak zostanie dodany nasz produkt w systemie Świstak. To myślę wszystko. Zapraszam, zapraszam na naszą stronę w w w kropka trzy d studio kropka com. Pozdrawiam.